Siemanko widzowie, co tam dobrego u was słychać? Gracze w Europie to nigdy nie mieli łatwego życia. Kiedy Japończycy pod koniec dwa tysiące czwartego roku, a Amerykanie na początku dwa tysiące piątego pykali już na swoich P S P-kach, to my musieliśmy cierpliwie czekać jeszcze kilka miesięcy, aby położyć łapki na handheldzie Sony. Switch dwa za tysiąc czterysta złotych? Proszę bardzo, ale takie rarytasy to tylko w kraju kwitnącej wiśni, choć ta wersja obsługuje jedynie język samurajów. Natomiast ze względu na obowiązujący na starym kontynencie standard telewizyjny P A L, gry z naszego regionu na takim Mega Drive'ie hulają w pięćdziesięciu hercach, przez co działają one bardzo wolno. W Europie fani Nintendo patrząc na pierwszą część Sonika to pewnie padali ze śmiechu, no bo ten niebieski jeż to miał być mega szybki, a tu wszystko jest takie ślamazarne. No ale ten sam jeżu odpalony w trybie N T S C, no to już ciśnie tak, że aż miło popatrzeć. Ten oto zestaw od Console Unleashed usunie blokadę regionalną z naszego Mega Drive'a oraz pozwoli nam za pomocą przycisku Reset zmienić odświeżanie z pięćdziesięciu na sześćdziesiąt herców, dzięki czemu gry będą działać w normalnej prędkości. Za cenę niecałych stu złotych dostajemy dwie płytki P C B. Ta większa ogarnia to, o czym mówiłem przed chwilą. Natomiast ta mała to trójkolorowa dioda L E D sygnalizująca, w jakim trybie działa konsola, czy będzie to P A L, czy też może japońskie lub amerykańskie N T S C. Ale jakby tego było mało, to do Mega Drive'a dołożę tani zestaw H D M I od Hispeedido, w skład którego wchodzą płytka odpowiedzialna za to, co później zobaczymy na ekranie naszego odbiornika, wraz ze standardowym gniazdem H D M I oraz kilka kabelków do przylutowania między płytą główną a P C B Hispeedido. Modyfikacja pozwoli nam wyświetlić obraz w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p oraz otrzymamy dostęp do skromnego menu konfiguracji urządzenia. Zestaw zamówiłem bezpośrednio na stronie producenta i zapłaciłem za niego niecałe sto dziewięćdziesiąt złotych. No i niestety, jak to bywa z produktami tej chińskiej firmy, nie obędzie się bez rzeźbienia w obudowie, aby wypuścić wyjście H D M I. I pewnie znów będzie to dla mnie bolesne przeżycie. Dość jednak tego marudzenia, przechodzimy na warsztat i zabieramy się za rozkręcenie Mega Drive'a, co będzie banalnie proste. Zaczynamy.
Mamy to. Konsolka została rozebrana na części pierwsze, no i zabieramy się za instalację zestawu od Console Unleashed. W pierwszym kroku przy pomocy rozlutownicy pozbywam się oryginalnej diody L E D, ponieważ zostanie ona zastąpiona nowym elementem. Temat ogarnięty. Do płyty głównej Mega Drive'a przyklejam płytkę P C B, następnie ją cynuję. I dokładnie to samo robię z drugą częścią zestawu. Według schematu instalacji płytkę najlepiej przykleić na serce Mega Drive'a, czyli układ o oznaczeniu trzy jeden pięć pięć sześć sześć zero. Teraz możemy zabierać się za lutowanie kabelków, aby spiąć to wszystko w całość. Topnik, cyna, no ale też i nożyk precyzyjny idą w ruch i jedziemy z tematem. Okej, aby chip zadziałał, to musimy przerwać trzy ścieżki na płycie głównej. Nie ma tu nic strasznego, jest to do ogarnięcia za pomocą nożyka precyzyjnego. Połączenie zerwane i teraz lutuję przewód do odsłoniętej ścieżki. Przede mną przerwanie ścieżki odpowiedzialnej za działanie przycisku Reset. No i elegancko, teraz na spokojnie mogę lutować kolejne przewody.
Tutaj niestety musiałem na moment odkleić nową diodę, ponieważ zasłoniłem sobie dostęp do miejsca R dziewięć, gdzie muszę się podlutować. Okej, przerywam ostatnią ścieżkę na płycie głównej Mega Drive'a i ten punkt jest zdecydowanie najłatwiejszy do ogarnięcia. Elegancko, modyfikacja usuwająca blokadę regionalną w konsoli ogarnięta. Zmywam topnik i zabieramy się za instalację modułu H D M I od Hispeedido. Miejsce zaznaczone markerem zeszlifuję dremelem oraz pilnikiem, ale to jak zawsze ogarnę już poza kamerą. Małej modyfikacji należy poddać także dolną osłonę, odcinając od niej ten niewielki fragment. Okej, według instrukcji producenta dla konsol z regionu P A L musimy zmostkować ze sobą te oto dwa punkty. Niestety, chyba nikt nie przewidział tego, że sprzęt może posiadać mod zdejmujący blokadę regionalną, z czego później wyniknie mały problem, no ale o tym za chwilę. Punkty na płytce P C B ocynowane, zabieram się za przylutowanie kabelków do płyty głównej Mega Drive'a i tu zdecydowałem się użyć swoich przewodów, aby było bardziej kolorowo i zgrywało się to z instalacją modchipa od Console Unleashed.
I tu niestety miałem trochę problemów z przylutowaniem przewodów, ponieważ pokrywają się one z instalacją wcześniejszej modyfikacji, ale z pomocą taśmy kaptonowej dałem radę to ogarnąć. Elegancko z płyty głównej zmywam pozostałości topnika. I tutaj widzicie mój wyrzeźbiony otwór na gniazdo H D M I i chyba nie wyszło to aż tak źle. Możemy pakować do budy moduł Hispeedido oraz płytę główną Mega Drive'a. Teraz będzie już z górki, docinam przewody i lutuję je do moda H D M I, prościzna. Temat ogarnięty. W tym miejscu zabrałem konsolę na szybki test, czy Mega Drive wypluje obraz. No i ze względu na zmostkowany punkt P A L na module H D M I w trybie N T S C mamy taki oto babol. Natomiast przełączając się na tryb P A L, wszystko jest jak najbardziej ok. A ponieważ nie będę już używać europejskiego standardu, to usunąłem zworkę z modułu, dzięki czemu obraz w amerykańskim oraz japońskim N T S C wyświetla się poprawnie. I tu już widać, że to, co generuje Hispeedido, jest bardzo dobrej jakości. Ok, ostatni raz zmywam topnik z miejsc, przy których przed chwilą działałem. No i finalnie tak oto będzie wyglądać instalacja modyfikacji. Teraz mogę zabierać się za złożenie Mega Drive'a w całość. Niestety, tutaj muszę jeszcze trochę przyciąć górną osłonę, ponieważ koliduje ona z modem H D M I. Mega Drive gotowy, pora luknąć na to, jak konsola wygląda po zainstalowanych modyfikacjach oraz sprawdzić jej działanie.
Muszę szczerze przyznać, że nawet jestem zadowolony z rzeźbienia w obudowie konsoli, ponieważ nie wygląda to jakoś turbo tragicznie. Oczywiście klasyczny port A V nadal jest w pełni funkcjonalny, no i konkurenta Super Nintendo bez problemu możemy podpiąć do telewizora z wystającą dupką. Ze względu na usunięcie zworki na module H D M I, teraz obraz w trybie P A L nie wyświetla się prawidłowo. Aby to naprawić i zmienić region, wystarczy przytrzymać przez chwilę przycisk Reset. No i tutaj zielony kolor oznacza region P A L, czerwony amerykańskie N T S C, a pomarańczowy japońskie N T S C. Alternatywnie wybrać inny region możemy także za pomocą przytrzymania przez kilka sekund przycisków Start, A, B plus C na naszym kontrolerze, także nie musimy nawet podchodzić do Mega Drive'a. Teraz obraz wyświetla się prawidłowo i z prawilną prędkością, dzięki czemu Sonic może mknąć przez Green Hill Zone. Wciskając jednocześnie przyciski Start, A i B, wejdziemy do ubogiego menu ustawień High Speed I D O. W Video Mode mamy do wyboru trzy tryby wyświetlania obrazu, czyli Standard, Dynamic oraz Mild. W Color Mode zmienimy paletę barw, co według mnie jest trochę bez sensu i tu lepiej sprawdziłaby się opcja Scanline. W Aspect Ratio zmienimy proporcje wyświetlanego obrazu i pierwsza, czyli cztery do trzech jest najlepsza, pozostałe dwie <laughs> no nie wyglądają najlepiej. Natomiast opcja Factory Reset raczej nie wymaga tłumaczenia. Podsumowując, mod chip usuwający blokadę regionalną nareszcie pozwala mi posmakować Mega Drive'owych gier w jedynej słusznej prędkości, w jakiej powinny być one uruchamiane. I tu warto podkreślić, że modyfikacja od Console Unleashed nie wymaga od nas wyprowadzania przełączników na zewnątrz obudowy, co zdecydowanie należy zaliczyć do jej zalet.
Natomiast H D M I Mod od Hispeedido jest świetny. Kolory, nasycenie, brak laga, nie wiedząc, że obraz generuje oryginalny Mega Drive, można dać się nabrać, że może gra to jednak odpalona jest z emulatora. Ale co ciekawe, zestaw na AliExpress ma fatalne opinie i nie mam pojęcia, z czego może to wynikać. Jestem niezwykle zadowolony z działania modyfikacji, które są banalne w wykonaniu, ale zarazem <laughs> tak bardzo efektowne. I w zasadzie to do kompletu brakuje mi tu tylko jakiegoś dobrego EverDrive'a. I na dziś to by było tyle. Ogromne podziękowania należą się wspierającym ten kanał, bo to między innymi dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. A jeżeli film się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. Do następnego, bye!